To nagranie pokazuje, jak niebezpieczne może być to zwierzę. Nie wiemy, co dokładnie wydarzyło się w tej wiosce. Osobnik ten jest ewidentnie ranny. Ledwo jest w stanie chodzić, a mimo to naprzeciw niego staje ogromny oddział wiejskich śmiałków, niczym w paleolicie, uzbrojony w drągi, pały i kije. Biorąc pod uwagę strach, panikę i liczebność grupy tych ludzi, można by odnieść wrażenie, że szykują się oni do walki z całym stadem jakichś bliżej nieokreślonych, krwiożerczych bestii. A tymczasem za całym zamieszaniem stoi jedno tylko i to niezbyt pokaźne zwierzę. Wargacz leniwy. Posiada ogromne, dziesięciocentymetrowe pazury, a do tego duże jak na niedźwiedzia kły. W Parku Narodowym Yala na Sri Lance odnotowano przypadek zabicia dorosłego lamparta przez wargacza. Faktem jest, że wargacz ten odniósł poważne rany i został uśpiony przez władze parku, ale nawet pomimo tego znamienny jest fakt, że to on zwyciężył w tej walce. Nawet tygrysy, najpotężniejsze koty na ziemi, często szerokim łukiem omijają te niedźwiedzie. Owszem, dorosłe, silne tygrysy polują czasem na wargacze, o czym opowiadałem w poprzednim odcinku. Ale wiedzą one także, że atak na dorosłego osobnika może być skuteczny tylko z zaskoczenia, skokiem na kark i plecy. Gdy tylko wargacz spostrzeże czyhającego tygrysa i odwróci się do niego przodem, walka dla tygrysa jest już przegrana. Jak przypuszczają badacze, to właśnie po to wargacze leniwe, a także pokrewne z nimi niedźwiedzie mają białą plamę na piersi. Jest ona sygnałem ostrzegawczym dla drapieżnika. Wydaje się mówić, jeśli widzisz ten znak, to już przegrałeś. Widzę cię, stoję przodem do ciebie, będę walczył i tanio skóry nie sprzedam. Najciekawsze jest to, że mówimy to o niedźwiedziu niedużym. Samice nie osiągają nawet wagi stu kilogramów, a samce tylko czasem ją przekraczają. A do tego niedźwiedź ten głównie żywi się owadami, nie jest typowym drapieżnikiem. Po co mu zatem ten cały arsenał i z czego wynika tak groźne jego usposobienie? O tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam! Polskie niedźwiedzie brunatne, a także amerykańskie grizzly są przeciętnie dwa, trzy, a nawet cztery czy pięć razy większe od wargaczy leniwych. Jeżeli wziąć pod uwagę niedźwiedzia polarnego, to różnica w masie ciała będzie tu jeszcze większa. A mimo to, to właśnie wargacze uchodzą za najbardziej niebezpieczne dla ludzi niedźwiedzie. Nie jest to wynik legend czy bliżej nieokreślonych mitów, a po prostu wynik statystyk. Dane wyraźnie pokazują, że to wargacze odpowiadają za największą liczbę ataków na ludzi, powodując najwięcej zgonów, a ludzie, którzy przeżywają atak, zazwyczaj są bardzo pokiereszowani. O co zatem tu chodzi?
Tak wysoką liczbę ataków wargaczy na ludzi można by próbować wyjaśnić za pomocą podejścia statystycznego, od którego wyszliśmy. Owszem, wargacze leniwe choć żyją w dziczy, to zamieszkują jedne z najbardziej zaludnionych obszarów świata. Jak widzimy na mapie, Indię oraz Sri Lankę. Nie tu jednak ukryte jest sedno sprawy. Niedźwiedź brunatny, do którego zaliczany jest także grizzly jako podgatunek, ma znacznie większą liczebność oraz zdecydowanie szerszy zasięg występowania na świecie od wargaczy, a do tego jest prawdziwym drapieżnikiem, pożera mnóstwo mięsa. A jednak pomimo tego wszystkiego, to nie on odpowiada za największą liczbę ataków na ludzi. Owszem, niedźwiedzie brunatne także atakują ludzi. Robią to jednak w ostateczności. Rzadko i nawet gdy spostrzegają człowieka będącego w niedużej odległości, zazwyczaj wybierają odwrót.
Where'd she go? There she is. She was mad. Look at that.
Wargacze natomiast bardzo często wybierają szarże. I tu jest właśnie pies, a właściwie niedźwiedź pogrzebany. To dlatego wargacze tak często ranią i zabijają ludzi. Te niedźwiedzie po prostu bardzo często reagują agresją na widok człowieka, a także niemal każdego zwierzęcia, które się do nich zbliża. Nie wiedzieć czemu wargaczy leniwych nie lubią nawet słonie, a także nosorożce. Z obserwacji w terenie wynika, że te duże i gruboskórne zwierzęta, nie zagrożone w żaden sposób przez wargacza, bo to przecież zupełnie inna skala, bardzo często same szarżują na wargacze. Współczynnik szarż słoni i nosorożców indyjskich na wargacze jest większy nawet niż w przypadku tygrysów, które te wielkie zwierzęta często tolerują w swoim otoczeniu. Wargaczowi jednak praktycznie nigdy nie przepuszczają. Nie wiadomo, dlaczego tak jest. Wargacze nie stanowią przecież zagrożenia dla słoni i nosorożców, ani nawet dla ich młodych. Tygrysy natomiast stanowią takie zagrożenie, a pomimo to, to wargaczom najbardziej się dostaje. Powoli zbliżamy się do wniosków. Wargacze żyją w dość trudnym sąsiedztwie i nie mają łatwego życia. Jak widzicie, w sieci jest wiele nagrań ze spotkań tygrysa z wargaczem. Praktycznie wszystkie wyglądają tak, że to tygrys jest przeganiany. Ten wielki kot wydaje się obawiać tego niedużego niedźwiedzia. Z bardzo ciekawym, aczkolwiek bardzo już także starym, bo i przeze mnie nieraz już wykorzystywanym nagraniem mamy do czynienia tutaj, gdzie widzimy tygrysa skradającego się w kierunku niczego nie spodziewającego się wargacza.
Tygrys od samego początku wydawał się nie być do końca przekonanym do tego ataku. I słusznie. Ostre pazury wargacza mogłyby go pokiereszować. Za duże ryzyko. Niedźwiedź daje pokaz agresji, co jest jego typowym zachowaniem w stosunku do drapieżnika. Większość z Was zapewne domyśla się już, gdzie znajduje się klucz do zrozumienia wyjątkowej agresji wargaczy. Te niedźwiedzie od tysięcy, milionów lat żyją w środowisku zdominowanym przez drapieżne koty. I nie chodzi tu tylko o tygrysy i lamparty. Jeszcze pół miliona lat temu w południowej Azji obok tygrysów i lampartów żył także Megantereon. Ten wymarły drapieżnik był prawdopodobnie mniejszy od tygrysa, ale za to zdecydowanie większy od lamparta. Wszystkie te koty polowały na młode, a także dorosłe wargacze. Oczywiście strategią obronną mogłaby być także ucieczka. Wargacze biegają przecież dość szybko. Z łatwością są w stanie przegonić człowieka. Ale tak się składa, że natura z zupełnie innej przyczyny niż walka wyposażyła je także w ogromne pazury, co miało znaczący wpływ na rozwój agresywnej strategii wargaczy. Jak wspomniałem wcześniej, wargacze specjalizują się w zjadaniu owadów, zwłaszcza termitów, mrówek, a także pszczół. To dlatego mają tak dużą dolną wargę i nazywane są wargaczami właśnie. Ten potężny płat skóry na żuchwie to narzędzie ułatwiające zasysanie owadów. Równie dobrze wargacz mógłby się nazywać niedźwiedziem odkurzaczem, bo wydawany przez niego odgłos ssania podczas żerowania usłyszeć można ponoć nawet ze stu osiemdziesięciu metrów. Jednak żeby przystąpić do żerowania, przed włączeniem ssania trzeba najpierw otworzyć mrowisko lub rozerwać twardą skorupę termitiery czy ula. To właśnie dlatego wargacze mają tak potężne pazury. Przy ich sposobie żerowania są one po prostu konieczne. Dokładnie takie same pazury mają zwierzęta z zupełnie innej rodziny i zupełnie innego kontynentu, aczkolwiek także żywiące się mrówkami i termitami. Mowa o mrówkojadach. Najwyraźniej ten sposób żerowania po prostu wymaga dużych pazurów. Tak więc wargacz leniwy ma duże pazury do plądrowania mrowisk i rozrywania termitier. Takie w cudzysłowie szpony to jednak nie tylko świetne narzędzie plądrowania gniazd owadów, ale przypadkowo także świetny oręż. I tu dochodzimy do sedna sprawy. Wargacz nie jest tylko skazany na ucieczkę, jak inne ofiary wielkich kotów, gdyż po prostu ma się czym bronić.
Reszta kryje się w powiedzeniu: najlepszą obroną jest atak. Wyjątkowa agresja wargaczy to strategia przetrwania, strategia wynikająca z dwóch prostych faktów. Po pierwsze, z życia w środowisku bogatym w duże, zagrażające życiu koty, a po drugie z dużych pazurów, które i tak już wargacze posiadają z innych względów. Ucieczka tylko utwierdzałaby drapieżnika, że obrał za cel właściwą ofiarę. Natomiast gwałtowny odwrót i atak ofiary w odpowiedzi na atak drapieżnika wręcz odwrotnie. Wprawia drapieżnika w zakłopotanie i podkopuje jego pewność siebie. A zatem wargacze, tak jak i inne zwierzęta, po prostu ewolucyjnie przystosowane są do zachowań dających im największe szanse na przetrwanie. W tym przypadku przystosowaniem jest agresja, atakowanie i szarżowanie. To po prostu biologiczna odpowiedź na, mówiąc potocznie, zło i brutalność otaczającego je świata. Z analiz wynika, że wargacze osiągnęły obecną ewolucyjną formę około dwóch do trzech milionów lat temu, a ich ewolucyjna linia oddzieliła się od innych niedźwiedzi jeszcze kilka milionów lat wcześniej. Jako że są one nieduże w porównaniu z innymi niedźwiedziami i żyją pośród wielu drapieżnych kotów, ich odpowiedzią jest właśnie porywcze usposobienie. Tak jak każdego z nas kształtuje historia oraz środowisko życia, tak samo ma to miejsce w naturze. Gdyby wargacze żyły na przykład na Nowej Zelandii, Galapagos czy w innych pozbawionych dużych drapieżników rejonach świata, zapewne byłyby potulnymi misiami. Agresja rodzi agresję, także w naturze. Wargacze, przemieszczając się w poszukiwaniu owadów z głową przy ziemi, często spotykają na swojej drodze ludzi. Nie zastanawiają się, czy to tygrys, lampart, megantereon czy człowiek. Zaskoczone często odruchowo, ze strachu, czysto instynktownie atakują, a że pazury mają jak brzytwy, to łatwo o poważne obrażenia. Stąd ich krwawa reputacja. Uzbrojony w strzelbę człowiek także zdążył dać się im we znaki. Polowania na te niedźwiedzie od wieków były, a w wielu miejscach wciąż są popularne. Na wargacze polowano jeszcze przed wynalezieniem broni palnej, przy użyciu konia i lancy. Jednak nawet pomimo swoich specyficznych, agresywnych predyspozycji, wargacze leniwe od zamierzchłych czasów były także oswajane. Niedźwiedzie generalnie, i to różnych gatunków, oswajano już od czasów Cesarstwa Rzymskiego. Tresowano je, uczono tańczyć czy robić rozmaite sztuczki. W ten sposób zabawiano ludzi na rozmaitych festynach, w karczmach czy na królewskich dworach. Młode wargacze kastrowano, a także wybijano im kły, by zapobiec zranieniom ich opiekunów.
W Indiach takie praktyki sięgają trzynastego wieku. Dodatkowo w nosie niedźwiedzia umieszczano kolczyk, do którego przywiązywano linę, na podobnej zasadzie jak robi się to u byków. Poprzez pociągnięcia za linę nakłaniano niedźwiedzie do przyjmowania postawy dwunożnej oraz tańczenia przy muzyce. Z innymi gatunkami niedźwiedzi robiono podobnie. Jedną z brutalnych praktyk uczenia tańczenia niedźwiedzia było także umieszczanie go na rozgrzanej blasze, co stosowano ponoć także w czasach już współczesnych, podczas tresury cyrkowej. Zakaz tych praktyk został wydany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, ale tańczące niedźwiedzie spotykane były w Indiach jeszcze do lat dwutysięcznych. Także w Europie pod koniec ubiegłego wieku tresowane niedźwiedzie można było jeszcze przecież zobaczyć w cyrkach. Dziś świat na szczęście się zmienił. Tańczących niedźwiedzi już nie ma. W Indiach ostatni tańczący niedźwiedź został wypuszczony na wolność w dwa tysiące dziewiątym roku. Dziś te niedźwiedzie możemy podziwiać w ogrodach zoologicznych, na filmach przyrodniczych oraz na wolności. Jak wiecie, sam byłem niedawno na Sri Lance, także w Parku Narodowym Yala, o czym opowiadałem w osobnym odcinku. Jest tam duża populacja wargaczy. To tam też wargacz zabił wspomnianego lamparta. Miałem nadzieję na żywo zobaczyć tego niezwykłego niedźwiedzia. No cóż, nadzieja może i niespełniona, ale za to wróciłem cały i zdrowy, bez blizn i szram na ciele. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć!